Kolejny Dzień Dziecka, kolejny Dzień Rodziny, kolejny spektakl, kolejna bajka dla dzieci od rodziców, od nauczycieli. Co roku scenariuszem zajmuje się pani Asia Sulik, to jest jej rola. Znalezienie fajnego spektaklu, wspaniałego, który się dzieciom będzie podobał i taki, który obsadzi dość wiele postaci, bo zależy nam na tym, aby rodzice, przede wszystkim rodzice angażowali się w nasz teatr. My oczywiście wspieramy, jak tylko potrafimy <laughs> najlepiej, dajemy swoje, swoje pomysły, próbujemy rodzicom podpowiadać to i owo, ale naprawdę zaangażowanie rodziców jest cudowne. Ci, którzy oglądali w zeszłym roku nasze przedstawienie Kopciuszek, mogą zauważyć, że postacie w tym roku te same, czyli <laughs> spodobało się zaangażowanie w nasz teatr przedszkolaka. Rodzice są zaangażowani, niektórzy z zewnątrz też i mam nadzieję, że będziemy rokrocznie to powielać, ponieważ um, idea jest świetna. Dzieci są zachwycone swoimi rodzicami na scenie. Rodzice są zachwyceni takim rodzajem prezentu dla dzieci, bo uśmiech dziecka jest dla rodzica, dla nauczyciela, dla wszystkich tutaj zebranych najlepszą nagrodą, a ich oklaski, ich zachwyt, po prostu bajka. I dlatego bawimy się w bajkę.
Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dwie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi.